Karol, zwany także Kejo, trenuje judo razem ze mną w klubie. Jest bardzo towarzyską osobą, lubiącą zaistnieć wśród rówieśników. Dziś dowiemy się, co jest przyczyną tak łatwego nawiązywania kontaktów przez Karola. Zaczynajmy. Witajcie na moim kanale. Ja jestem Krawiec Podcast, a dzisiaj ze mną jest Karol.
Siema.
To już trzeci odcinek na tym kanale i dzisiejszym gościem jest osoba, z którą też znam się bardzo długo, bo trenujemy razem judo. I przejdźmy od razu może do konkretów. Karolku, ile ty już tym trenujesz judo? My zaczynaliśmy razem, bo szczerze nie pamiętam do końca.
Tak. Zaczęliśmy razem. Pierwsza grupa ogólnie. My zbudowaliśmy drugą grupę ogólnie w naszym klubie. I czekaj, ile ja ćwiczę? Z 8, prawie 9 lat już, można powiedzieć.
Już jak nie 9, właśnie nie pamiętam. Czekaj, ja zacząłem, jak miałem 5 lat, teraz mam...
9. Ja 6. Nie, jak 6 zaczęliśmy.
Nie. A, no to...
6, 6 na pewno.
No to już 9 lat będzie koło.
No.
No, kurde.
Duża liczba, duża liczba.
No, to już naprawdę jest
Ponad połowa, no.
no. A możesz nam zdradzić powód rozpoczęcia trenowania tego sportu?
Bo no nie miałem co robić w domu, nudziłem się zazwyczaj. Siedziałem, nic nie robiłem albo wychodziłem tylko na dwór i moich rodziców to już tak trochę znurtowało. Na początku miałem w ogóle iść na... Na początku miałem iść na co to było? Aikido. Ale że podobno ten sport odsuwa od Boga, to rodzice stwierdzili, że judo to jest bardzo dobry pomysł <laughs> i usłyszeli od mojego kolegi, że jest taki klub w Ursusie jak Judo Panda, no i zacząłem w ten sposób chodzić.
<laughs> No dobra, no to widać, że była to dobra decyzja i cały czas kontynuujesz i bardzo to lubisz, na pewno.
Mhm.
Ale wiem, że też to oczywiście, wiem, że lubisz też jeździć na hulajnodze.
Czy lubię, no kocham to.
I też chciałbym cię zapytać o parę...
A to tak czysto zajawkowo, czysto zajawkowo.
Rozumiem, a od ilu jeździsz na hulajnodze i tam na skateparki chodzisz?
Nie no, z rok, z 2 lata prawie, może z półtora roku około.
Okej. No ale mimo wszystko wolisz judo od hulajnogi, co nie? Tak.
Zdecydowanie, zdecydowanie. No, hulajnoga to jest takie coś, jak wyjdziesz na dwór, no to trochę się nudzisz tak siedząc, gadając, no to tak hulajnoga jest coś, co tak uzupełnia trochę czas taki pomiędzy judo a jakimś tam życiem prywatnym i zajęciami jakimiś dodatkowymi.
Zdecydowanie. Mhm. No tak. I widziałem na Instagramie nawet, że nagrywałeś parę klipów z tego.
Oczywiście.
Będziesz
Oczywiście, oczywiście. Nie, znaczy tracę powoli tą zajawkę, no z czym jestem większy, tym trochę się bardziej nie chce. Poza tym no nie jest to tani sport, po pierwsze.
No, rozumiem.
Części takie nie są tanie.
No tak, bo to cały sprzęt to jest nie tania sprawa. Mm, dobra, ale będziesz chociaż jakikolwiek jeszcze klip będzie dawany, czy to raczej...
Oczywiście, oczywiście.
A, no i super. No dobra. To przejdźmy może do tej części bardziej a la plotek. <laughs> Czyli dość ciekawych spraw, na które sam w sumie chciałbym uzyskać na niektóre odpowiedź. Słuchaj, bo to mnie dość ciekawi. Ty jesteś członkiem cały czas Smażonych Tostów?
Tak, oczywiście jestem.
Możesz nam przedstawić skład tej ekipy?
Nie wiem, czy się na to zgadzają, dlatego nie będę odpowiadać na to pytanie.
Okej. A możesz chociaż przedstawić takie dość oczywiste osoby, które na pewno są tam w tej ekipie, które raczej ktoś, kto śledzi na bieżąco powiedzmy Instagramy tych osób, będzie wiedział, że są w tej ekipie?
Po krótszym zastanowieniu się, w sumie mogę przedstawić grupę. Będzie to tak, jestem tam ja, Pola, Filip, Stachu, Alicja, Amelka, Basia, Zuzia Kołakowska, czy tam Kuba Wiśniewski.
Mhm.
I chyba to wszyscy.
Okej.
Chyba to są wszyscy.
A uważasz, że są to dla ciebie bardziej przyjaciele, czy tacy bardziej ziomy do wychodzenia, do spotkania się?
Nie. Moim zdaniem są to bardziej przyjaciele niż ziomkowie. Tym bardziej taki Stachu i Filip, na przykład Pola i Zuzia Kołakowska. Bo no też znam Filipa i Staśka no z przynajmniej 7-8 lat, bo ćwiczymy z nimi judo.
Polę też znam 5 lat chyba. Pola może jak to będzie oglądać, to może w komentarzu poprawić, bo ona tam zna dokładnie ile dni.
Mam nadzieję, że będzie.
No w sumie wszyscy tam są moimi przyjaciółmi. Najsłabszy kontakt mam chyba z Alicją Fularą. Ale to najkrócej ją znam.
Okej. A jakbyś miał kogoś wywalić i dodać z ekipy, to jakie by były to osoby?
Wywalić chyba bym nikogo nie wywalił, bo naprawdę jest to zgrany skład.
Mhm.
Czasami są takie momenty, w których no, kłócimy się o bzdety, ale to są takie...
No, to jest wiadomo.
Imo to nie są nawet to nawet nie są kłótnie. Ale dodałbym...
Takie typowe.
Kurde no, czy bym kogoś dodał tam?
Musi coś takiego.
Nie no, na razie ten skład odpowiada bardzo.
No dobra, no to na pewno to jest super mieć coś takiego, mieć taką ekipę zgraną, zgranych przyjaciół, bo
Znaczy, zależy od nich, czy chcieliby kogoś dodać.
no to prawda też, bo to w sensie no ja się pytałem ciebie, czy po prostu, czy widziałbyś w ogóle jakąś propozycję osoby, która ewentualnie mogłaby dojść.
No tak, tak. Shariego.
<laughs> No chyba, że Szary, no tak.
Shariego bym dodał.
Już nie wiem, czy by Szary chciał.
Bo musi się pogodzić z Polą. Musi się pogodzić z Polą i można Shariego dodać.
No to tak. No, oczywiście. Dobra, a spędzasz z nimi sporo czasu, co nie? Czy ostatnio jakoś tak mniej, czy...
Ostatnio przez szkołę właściwie jakoś dużo się nie spotykamy. I prawdopodobnie będziemy się widzieć najbliższe spotkanie to będzie chyba niedziela. Nie chcę zdradzać jakoś, bo nie wiem.
No dobra. Okej. A też chciałbym coś ciekawy poruszyć temat, bo dużo też słyszałem razy o tej osobie od ciebie. No to co z tą Drusiek, co? Jak to tam z nią jest? <laughs> Jakie ma z nią relacje? Śmiało opowiadaj.
Relacje czysto przyjacielskie.
Czysto przyjacielskie.
Może kiedyś coś więcej, ale już chyba jednak nie.
Sporo osób ci shipowało z nią, co nie?
Sporo. Większość.
Mhm.
Trochę męczące to było, szczerze powiem. No ale nie wiem, no. Kiedyś Kiedyś czułem do niej to samo, co ona do mnie, a teraz no w sumie chyba ani ona do mnie nic nie czuje, ani ja do niej nic. Ja stuprocentowo nic, ona, nie wiem, oj, musisz się jej sam zapytać.
No okej. Może kiedyś usiądzie po tej stronie, w której teraz właśnie ty jesteś i może kiedyś nam odpowie na to pytanie. Zobaczymy. No dobra. W takim razie może zapytam cię teraz o Fortnite'a, bo sporo w to grałeś i dużo cały czas to grasz?
Tak.
No.
Dużo w to gram.
Uważasz, że jesteś kotem w tej grze?
Czy kotem? No nie, ja uważam, że jestem po prostu dobry.
Dobra. I nawet widziałem, że za małego byłeś na evencie z Fortnite'a. Tak, gdzie?
No to był event ogólnogamingowy, wiesz?
A.
Ogólnie dużo, dużo, dużo tym było takich stoisk. No to jest IEM, no.
No rozumiem, rozumiem. Ile w ogóle grasz?
No tak.
Nawalasz już tego Fortnite'a?
Fortnite'a. I Fortnite ma chyba, jeżeli się nie mylę, on ma z 2 lata. Ale ja gram od sezonu czwartego, tak dużo grałem w sezonie czwartym i tak do teraz gram.
No, no okej, czyli to, czy to było jakieś tak, no ponad półtora roku temu, co nie?
Tak.
Coś takiego. No dobra. A jeszcze nam w takim razie powiedz, co grasz oprócz Fortnite'a, co sobie tam popykasz czasami.
Minecraft na pewno.
<laughs>
No, w to nie można nie grać. W takie gry nie można nie grać.
No nie no, Minecrafcika trzeba, oczywiście.
Czasami w CS-ka popykam, ale to rzadziej już teraz, bo no, trochę maduję się na tą grę. W co ostatnio jeszcze jakoś grałem?
Mhm.
Trochę Battlefronta sobie pograłem. I w co tam jeszcze ostatnio jakieś GTA trochę. A tak to nie wiem, no nie, lubię tylko strzelanki właściwie.
Dobra, rozumiem. No to w takim razie wróćmy może jeszcze do tematu judo, bo teraz narodziło mi się w głowie dość ciekawe pytanie. Masz jakieś cele związane z judo? Chcesz coś robić z tym w przyszłości?
Na pewno, jeżeli już w tym momencie sport odgrywa bardzo ważną rolę w moim życiu, nie tylko moim, jak i moich kolegów, zapewne każdy z nas ma jakieś plany na przyszłość, iść w kierunku tego sportu. Na pewno chcę się kształcić nie tylko w stronę sportu i rozwijać swoje umiejętności, ale także w stronę kierunków, które będą mnie interesować jako praca w przyszłości.
Na pewno chciałbym zacząć dorabiać, zarabiać jako trener w jakimś klubie, czyimś lub swoim. Dla mnie nie miałoby takiego zbytnio znaczenia, ale mieć też taką pracę z jakby pewną płacą.
Okej, czyli chciałbyś pracować normalnie w jakiejś robocie i jeszcze dorabiać dodatkowo czysto jako pasję, jako trener.
Dokładnie.
No dobra.
Dokładnie.
A zawodowe judo to myślisz, że to jest dla ciebie, czy raczej nie kierujesz się w tym kierunku?
Zawodowy judo jest dla każdego, moim zdaniem.
No tak, tylko wiesz, mi chodzi o
Bo to nie zależy od tego, no tak. Mhm. Mów.
jakby wiesz, o czy chciałbyś kiedykolwiek pokazać się w świecie judo i w tej czołówce, że tak powiem.
Tak. Czy w czołówce? Mnie zadowoli każdy sukces odniesiony na zawodach, jakby to powiedzieć, prestiżowych. No bo jednak wystąpienie w ogóle na takich zawodach, no to już jest coś. To już jest coś.
Tak, to już muszę przyznać zdecydowanie, że to jest,
Czy, no tak, czy coś ugrasz, czy, sorry, przyzwyczajenie do Fortnite'a, czy coś wywalczysz, czy czegoś nie wywalczysz. Sam fakt jest to, że zawalczyłeś i spróbowałeś na takiej dużej imprezie cokolwiek osiągnąć.
no to prawda, to jest naprawdę fajne uczucie wystąpić na jakimś ważniejszym turnieju i z czasem oczywiście te turnieje będą coraz ważniejsze. Ja Ci życzę, żebyś zaszedł jak najdalej. No i co?
Dziękuję. Mm.
Słyszałem też, że miałeś kontakt z YouTube'em. Zgadza się?
No tak, miałem.
I cały czas kontynuujesz działalność?
Czy kontynuuję? Mam zamiar zreaktywować kanał, coś tam powrzucać, może coś z Fortnite'em związane, coś z grami, ale też chcę coś tak od siebie, coś od siebie, nie tylko z grami, ale na przykład, nie wiem, coś z judo chciałem na przykład wstawić. Coś motywującego, jakieś...
Czyli proponujesz jakieś vlogi?
Czy vlogi? Nie. Vlogów raczej nie.
No nie wiem, no słuchaj. Mój kanał nie jest za duży, jest zdecydowanie bardzo mały, ale kiedyś miałem na pewno bardzo... Kiedyś miałem do tego duże zaangażowanie, chciałem coś bardzo osiągnąć w tym YouTubie. Zobaczyłem, no nie jest to prosta rzecz na pewno, się wybić.
To prawda. To teraz jeszcze w aktualnej sytuacji, kiedy można spotkać osoby mające już po milion subskrypcji, których nigdy w życiu nie widziałeś, to jest naprawdę ciężko. Ciężko się wybić, a tym bardziej na kontekst ten, o Jezus, kontencie no, gameplayowym.
W kontencie z graniem.
To już jest tak zapchany content, że to
Powiem tyle. Trzeba być oryginalnym w tym, co się robi.
tak. Tak. Dlatego wpadłem właśnie na taki pomysł podcastu, bo sobie tak patrzyłem, to nikt nie robi, ale też ciężko się powiedzieć, że taki jest problem z tym podcastem, że kiedyś goście się kończą.
Mało osób robi. Mało osób robi.
I to jest straszny problem.
To prawda.
I niby mogło się wydawać, że dużo osób by chciało, że chciałoby tak pogadać, ale jednak jak przychodzi co do czego, to nie każdy jest na to chętny i to jest dość duży problem. Jeśli chce się utrzymać pewną regularność. No ale no,
Goście się kończą, ale wiesz, w przyszłości, kto wie, może zaprosisz kogoś bardzo znanego. Wiesz, podbije ci on wyświetlenia, subskrypcje ci podskoczą.
mam nadzieję, że tak kiedyś. Mam nadzieję.
Ogólnie wiesz.
Oby tak było, oby tak było. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Jak nie, to mam oczywiście asa w rękawie, więc spokojnie. Nie bójcie się, widzowie. Coś wymyślę. Dobra. Myślę, że będziemy już powoli kierować się ku końcowi. Może miałbyś jakieś pytania do mnie? To jest to ciekawe, może coś chciałbyś wiedzieć na temat kanału, albo
No nie przygotowałem się na to.
to śmiało, spontaniczne pomysły to jest właśnie coś, co ma cechować ten kanał, więc może na coś wpadniesz.
Jakie masz cele związane z kanałem?
O. To pytanie padło też w poprzednim odcinku. Mogę cię zdradzić, bo my to jeszcze nagrywamy przed wyjściem drugiego odcinka. Ale no to mogę śmiało powtórzyć jeszcze raz. Jak się potoczy, nie mam pojęcia. Pierwszy cel to jest oczywiście 1000 subów i mam nadzieję, że to się stanie. Oczywiście krok po kroczku, po setce do tysiaka. Zobaczymy, jak wyjdzie. Jak będzie tydzień, będę super ekstra zadowolony. Będę sobie zakładał kolejne cele i Zobaczymy też, jak to się wszystko potoczy, jak będą się goście zgłaszać. Na pewno nie chcę zawieść nikogo i nie chcę zostawić tego tak na marne, że fajny, bo sporo osób właśnie pisało, że fajny pomysł, fajny ten, teraz uczę się wykonania tego i z każdym odcinkiem staram się, żeby to wszystko było coraz lepsze i zobaczymy. Zobaczymy, co wyjdzie. Nie mogę ci nic mimo wszystko zagwarantować, jak to będzie wyglądało, bo sam wiesz, jak to wygląda z YouTube'em.
No tak.
Nie wiadomo.
No to jest jeden duży, jeden wielki znak zapytania.
No dokładnie. No dobra. No i pytanie, które będę zadawał na każdym odcinku, każdej osobie. Kogo chciałbyś zobaczyć na tym kanale? Kogo chciałbyś ujrzeć, z kim miałbym porozmawiać?
Kogo? Kogo chciałbym zobaczyć, mówisz? Filipa Skórkę. Bardzo chętnie chciałbym go zobaczyć tutaj.
No to Filip, jeśli to słuchasz, no to zaproszenie już właśnie do ciebie leci.
Fifi, pozdro.
Mam nadzieję, że kiedyś pogadamy. No dobra, chciałbyś jeszcze kogoś pozdrowić?
Pozdrawiam mamę, tatę, babcię, siostrę, wszystkich ziomeczków, mordziaty i no.
No to super.
Smażone tosty też pozdrawiam.
Ja również pozdrawiam. Przypominam oczywiście o zostawieniu subskrypcji na kanale, łapki w górę, wbijajcie na nasze Instagramy, linki macie w opisie. No i co? Ja się z wami żegnam wszystkimi. Jeszcze chciałbyś coś, Karol, dodać?
Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z odcinkami tego tutaj pana. I co? I żegnamy się chyba.
No, Karolowi no już nie możecie odmówić. No to w takim razie do zobaczenia.
A, i jeszcze, o jeszcze.
A no.
Wbijajcie sobie na mój kanał. Też link będzie w opisie.
No albo właśnie, zapomniałem. Oczywiście, oczywiście będzie.
Bo niedługo pojawia się coś mocnego.
No, aż ja już czekam z niecierpliwością. No to co, widzimy się za tydzień. Cześć!